Siemaneczko, ja się nazywam Tomek Żurawski, wy jesteście na kanale Easy Eat, a w dzisiejszym filmie pokażę Wam przepis na brownie. W zeszłym tygodniu na Instagramie wrzucałem kilka razy w sumie brownie, które robiłem dla siebie do jedzenia. No i często prosiliście mnie wtedy o przepis, żeby wszystkim nie odpisywać oddzielnie. Właśnie po to nagrywam ten film, w którym po prostu zobaczycie krok po kroku, jak takie brownie robię. Jest to świetny przepis, jest bardzo prosty, szybki w przygotowaniu, ma dużo białka, stosunkowo mało kalorii jak na taki produkt, a przy tym bardzo duża objętość. Nada się na redukcji, jak i na masie, ponieważ można dodać bardziej kaloryczne dodatki, które zwiększą nam tą ogólną kaloryczność dania. Także zapraszam Was do oglądania i przenosimy się do mojej kuchni. Ok, jesteście u mnie w kuchni. Zaczynamy. Mam tutaj już wszystko na nasze brownie przygotowane. Będę Wam po kolei pokazywał, co i ile potrzebujemy i jak wykonam. Zaczynamy oczywiście od nastawienia piekarnika na 180 stopni i termoobieg. Ja sobie tutaj włączę bez termoobiegu, no po prostu żeby nie huczało podczas nagrywania. Także zaczynamy od tego. No jak nam się piekarnik nagrzewa, to pokażę Wam, co będziemy potrzebować, żeby zrobić nasze brownie. Także tak, na początku słodzik. Ja używam jakieś 15 tabletek słodzika. Możecie go z powodzeniem zastąpić erytrytolem, na pewno on sprawdzi się lepiej do wypieków. Ja go na co dzień nie używam, więc nie mam i zastępuję go tym słodzikiem w tabletkach, również się sprawdza. Ja lubię dosyć słodkie i wychodzi mi 15 tabletek na takie brownie, spokojnie wystarcza. Oczywiście podstawą naszego brownie będzie fasola czerwona w puszce. Do dostania w każdym sklepie, bardzo tania. Do tego dwa jajka i dojrzały banan. Nie musi być aż tak dojrzały, mi po prostu został i już taki jest, ale na pewno w miarę żółty, żeby nie był taki zielony, to dodaje smaku. Do tego oczywiście kakao. Odżywka białkowa, dowolne WPC. Najlepiej sprawdzają się tu jakieś czekoladowe, waniliowe, na podbicie białka i do masy. Super się sprawdza. Do tego oczywiście proszek do pieczenia, żeby nam wyrosło. Ja jeszcze dodaję jabłko pokrojone do środka, fajnie smak. Dzięki temu, a nie podnosi za bardzo kalorii.
Tutaj się tak naprawdę sprawdzi każdy owoc, który Wam pasuje. Nie polecam tylko wrzucać owoców mrożonych, no bo niestety puszczają dużo wody, przez to to ciasto robi się takie rozmoknięte, a ono już normalnie jest dosyć wilgotne, więc nie ma potrzeby dodawania tam nic więcej. Ale możemy dodać na przykład owoce suszone, orzechy, to podbije nam kaloryczność dania, ale również smakowitość, więc jak ma ktoś duże zapotrzebowanie, no to jak najbardziej się to sprawdzi. Ja jeszcze od siebie tutaj dodaję kilka kropel takiego aromatu waniliowego. Po prostu mam i wiem, że to się fajnie sprawdza. Z technicznych rzeczy, co będziemy potrzebować? No oczywiście foremkę do pieczenia, najlepiej podłużną. Papier do pieczenia, żeby wyłożyć tą foremkę, żeby nam bardzo ładnie to brownie wyszło. No i blender, żeby zblendować wszystko na gładką masę. No tutaj mam naczynie po prostu na to, gdzie będę blendował. Dobra, ja sobie tutaj poza kamerą wyłożyłem naszą foremkę papierem do pieczenia. Spryskałem delikatnie tym takim sprayem z tłuszczem. Możecie sobie tutaj wylać po prostu kroplę jakiegoś oleju i go rozsmarować. Myślę, że i bez tego spokojnie się daje oderwać, ale wolę nie ryzykować i sobie po prostu to spryskałem. No i zaczynamy robienie naszego brownie. Zagotowałem sobie wcześniej wodę, żeby rozpuścić nasz słodzik, dlatego do naczynia dajemy 15 tabletek słodzika. 15 i zalewamy go odrobiną gorącej wody, żeby się rozpuścił. Nie musimy aż tak z tą wodą uważać, ponieważ to i tak nam się w tej masie zgubi, także śmiało możemy dodać odrobinę więcej. No i robimy dalej. Teraz wbijamy nasze dwa jajka. Tak naprawdę dowolnie możemy sobie dorzucać te składniki, bo po prostu nie ma to znaczenia i tak będziemy wszystko blendować na gładką masę. Ale robimy, ja sobie robię tutaj tak po kolei. Także dwa jajka są gotowe. Naszą fasolę koniecznie musimy opłukać pod wodą. Także otwieram puszkę i lecimy tutaj. Płuczemy.
Ja sobie poczekam, aż woda z fasoli odrobinę ścieknie. W tym czasie do naszego brownie dodamy kakao, banana oraz białko WPC. I na końcu dodamy tą fasolę i wszystko zblendujemy. Oczywiście ja sobie tutaj dokładnie to odmierzam. Wy możecie robić na oko. Ja jestem na redukcji, więc te kalorie liczę dość dokładnie, więc wszystko musi być dobrze, odpowiednio przygotowane. Może być, że możemy zacząć od banana, to nie ma naprawdę żadnego znaczenia. Taki jeden dojrzały banan wystarcza. Zazwyczaj wychodzi około 110-120 gram takiego banana. Do tego 25-30 gramów kakao. Ja daję sobie zawsze odrobinę mniej, bo wolę mniej intensywny smak tej czekolady. Także tutaj wlatuje 20 gramów, 25 gramów kakao. Jest. Teraz idzie nasza odżywka białkowa. Ja dodaję 30 gramów tej odżywki, ponieważ tego białka i tak w tym brownie już jest dosyć sporo, ponieważ mamy fasolę czerwoną, która jest dość dobrym roślinnym źródłem białka oraz jajka, które nam również to białko podbijają, więc nie potrzebuję jeszcze więcej. Generalnie i tak w takim brownie będzie około 60 gramów białka, co jest naprawdę sporą ilością. Także też super sprawdzi się dla osób trenujących na siłowni, którzy chcą ten MPS sobie podbijać, więc macie wysokobiałkowy, pełnowartościowy posiłek, a przy tym bardzo smaczny. Także wrzucam sobie to białeczko. Ja tutaj mam smak bodajże jakiś baton karmelowy czy coś takiego. Szczerze nie przypadł mi bardzo do gustu, ale w tym brownie nadaje się idealnie. Końcóweczka białka.
Ok, no 4 razy, ale jest 30 gramów. W tym momencie ja sobie dodam już kilka kropel tego waniliowego aromatu. Wystarczy. Oraz proszek do pieczenia. Teoretycznie w przepisie mamy łyżeczkę proszku do pieczenia, no ja oczywiście dodam sobie do tego na oko, bo nie chce mi się brudzić naczyń. Także tutaj proszek do pieczenia jest. No i zostaje nam nasza fasola do środka, no i blendujemy wszystko na gładką masę. Tu mam fasolę. Fasola jest zważona w puszce, więc nie mam potrzeby kładzenia wszystkiego na wagę. Nie ma też co przesadzać. Chociaż tutaj taka ciekawostka, jeśli chodzi o tofu z Biedronki, to warto je ważyć, bo czasami jest tak, że mamy 160 gramów w opakowaniu, a czasami dają nawet 200-210, więc to już przy takim produkcie jak tofu może zrobić różnicę. No ale okej, wracamy do naszego brownie. To wszystko blenduję na gładką masę blenderem. Dobra, jest nasza masa na brownie. Ona wygląda mniej więcej tak. Nie wiem, czy to dobrze widać, no bo niestety nie mam tutaj wizjera przy kamerce, bo nagrywam to moim iPhone'em jeszcze. Więc tą masę wylewamy do naszej wcześniej przygotowanej foremki. No i do tego dorzucam już tylko pokrojone jabłko i wszystko do piekarnika. Do rozgrzanego piekarnika, tak jak wcześniej wspominałem, 180 stopni termoobieg. Na około 35 minut do 45 minut zazwyczaj wychodzi i jest wyrośnięte. No to okej, ja przelewam moją masę i kroję jabłko.
Jak widzicie, materiał prawie bez cięć, a wszystko jest już gotowe, wystarczy to upiec. Gdybym nie gadał do Was i tak dalej, i tak dalej, to dałoby radę to zrobić dużo szybciej, więc i tak przepis jest, jak widzicie, ekspresowy. Najdłużej to tak naprawdę zajmuje to pieczenie. Ja sobie dogrzeję ten piekarnik w termoobiegu do 180 stopni już poza kamerą. No i wlatuję nasze brownie do piekarnika. A jeszcze Wam postanowiłem pokazać, jak wygląda taka masa. Tak to się prezentuje. Jabłuszka troszeczkę wystają. No i to wszystko ląduje do piekarnika. O, i sobie siedzi. Wracamy za 35 minut. Ok, jakieś 40 kilka minut minęło. Teraz poczuję się trochę jak Robert Makłowicz, więc wyłączamy nasz piekarnik i wyciągamy nasze brownie. No, wyrosło nam pięknie. Akurat nie ma tutaj problemu z wyciąganiem naszego brownie, bo po prostu to się dość łatwo odchodzi. No i jak możecie teraz zobaczyć, papier do pieczenia od niego również bardzo łatwo odchodzi, więc nie ma tutaj żadnego przyklejania się. Wszystko bardzo łatwo odchodzi, wygląda super. Sztosik. Zaraz Wam pokażę tutaj z bliska, jak to wyszło, jak to się mniej więcej prezentuje. No i zachęcam Was również do zrobienia swojego. A tak się prezentuje to brownie z bliska. Zobaczcie, wygląda bardzo dobrze. Tutaj ukroiłem kawałeczek. Konsystencja jest taka odrobinę mokra, ale też nie za bardzo. Oczywiście to wszystko się bardzo dobrze trzyma, bardzo dobrze je, łatwo kroi. Także tak to wygląda mniej więcej. No i zobaczcie, jakie to jest duże, jak na tą ilość kalorii. Fajny sposób na przemycenie warzyw, no bo puszka fasoli i owoców w swojej diecie, jak ktoś nie za bardzo za nimi przepada.
No jak widzicie, przepis jest banalnie prosty, szybki w przygotowaniu i bardzo smaczny. Taki wielki kawał brownie ma u mnie, to moje ma akurat około 820 kalorii, 60 gramów białka, 22 gramy tłuszczu i około 100 gramów węglowodanów, więc makro jak na taką objętość jest bardzo dobre. No jak kto mnie dłużej śledzi, to wie, że nie za bardzo jestem zwolennikiem tych wszystkich fit ciast i tak dalej, bo dużo z tym zachodu, często takie ciasto ma tyle samo kalorii, co normalne ciasto, tylko jest po prostu przygotowane ze zdrowszych, lepszych składników. No a tutaj macie banalnie prosty przepis, szybki w przygotowaniu i tak naprawdę najdłużej to schodzi na to pieczenie. Więc jak ktoś sobie na przykład przygotowuje posiłki na cały dzień, może wrzucić to do piekarnika i robić kolejne posiłki i nie ma tutaj najmniejszego problemu. Smak tego jest naprawdę dobry. Jeśli ktoś się boi, że będzie tutaj wyczuwalny smak tej czerwonej fasoli, to nie ma się czego obawiać. Naprawdę jakby ktoś, gdybym to spróbował i nikt mi nie powiedział, że tutaj jest robione z czerwonej fasoli, to na pewno bym tak nie pomyślał. Także no tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że przepis się podobał. Przepraszam za warunki, w jakich to jest wykonywane, no ale niestety nie dysponuję większą ilością miejsca. Trzeba sobie jakoś radzić. Także zostawcie łapkę w górę. Zachowam się jak jakiś youtuber, ale no chciałbym, żeby te moje filmy trafiały do jak największej ilości osób, bo no nie oszukujmy się, zależy mi na tym, żeby więcej ludzi do mnie też trafiało. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie coś po sobie, zostawcie komentarz, no i koniecznie wypróbujcie tego przepisu, a jeśli ktoś spróbuje, to będzie mi bardzo miło, jeśli ktoś oznaczy mnie na przykład na story na Instagramie, jeśli to brownie wykonał. No i życzę Wam smacznego i do usłyszenia w następnym filmie za tydzień. Trzymajcie się, hej!